Szybki raport narciarski z Innsbrucka. Innsbruck tam, raport narciarski stąd. Gdzie jestem? Na górce, która nazywa się Patscherkofel. To tereny narciarskie Olimpiady z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. To tutaj, na tej trasie zjazdowej, na czarnej, e, trasie Franz Klammer zdobył złoty medal olimpijski i stał się legendą e, wśród narciarzy alpejskich, stał się legendą w Austrii. A jakie warunki są dzisiaj na terenach olimpijskich w Innsbrucku? Może zacznę od rana. Rankiem byłem po drugiej stronie, na górce zwanej Nordkette. To niewielki ośrodek narciarski, trzynaście kilometrów tras, ale jakich tras? Dwa krzesełka, jakiś wyciąg taśmowy, gondolą wyjeżdżamy na górę. I co? Jeździmy tylko po naturalnym śniegu. Nie ma tam systemów naśnieżania, jest tam naturalny śnieg, więc warunki są jak za starych czasów w Szczyrku. Czyli czasami jest bardziej muldziasto i gdzieniegdzie na tych odsłoniętych terenach, e, w słońcu, e, pojawiają się przetarcia. Natomiast tutaj na Patscherkofel warunki są wręcz wyśmienite, ale jest twardo, nawet bardzo twardo, dlatego że stoki wystawione są na ekspozycję północną. Na stokach od trzydziestu do dziewięćdziesięciu centymetrów śniegu, z dziewiętnastu kilometrów tras otwartych jest ponad szesnaście, ale jakich tras? E, głównie są to tereny, e, czerwone i czarne. I polecam Wam jedyneczkę i dwójeczkę oraz piąteczkę i szósteczkę, bo na pewno będzie paliło w udach. Jeżeli przyjedziecie do Innsbrucka, to pamiętajcie, żeby wpaść na Patscherkofel. A na Nordkette oczywiście w kwestiach widokowych, bo narciarsko to tylko takie zakręcone friki jak ja wpadają. Serdecznie pozdrawiam ze stolicy Tyrolu i zapraszam do subskrypcji, aby nie przegapić kolejnych ciekawych materiałów dotyczących ośrodków narciarskich i nie tylko.